Jan Kochanowski, Na zdrowie. Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic nad zdrowie ani lepszego, ani droższego, bo dobre mienie, perły, kamienie, także wiek młody i dar urody, miejsca wysokie, władze szerokie, dobre są, ale gdy zdrowie wcale. Gdzie nie masz siły i świat niemiły, klejnocie drogi, mój dom ubogi, oddany tobie, ulubuj sobie. Za każdym razem w każdej szkole, w każdej następnej klasie każda polonistka mi mówiła, że mam piękne nazwisko i wszystkie bardzo mnie lubiły ze względu na to właśnie nazwisko. A no jeśli chodzi o Jana Kochanowskiego, to jasne, że w szkole nadal jest to temat, który jest bardzo obowiązkowy i często poruszany, więc my wszyscy, my z młodego pokolenia wszyscy wiemy, kto to jest. Fraszkę Jana Kochanowskiego czytał Kuba Kochanowski.